Populacji białoruskiej, ilu jest prawosławnych katolików czy, czy ewangelików?
E, no,
I ateistów.
Czy ateistów?
to, to, to po prostu, po prostu no, jest taka kwestia, że jest jedna statystyka, kto kim siebie samego deklaruje, druga statystyka, kto jest no, naprawdę aktywnym wyznawcą tej lub innej religii. No jeżeli, jeżeli e, e, zobaczyć, no, jeżeli zwrócić do tych statystyk, e, kim ludzie siebie deklarują, to no, w absolutnej większości to prawosławni, no powiedziałbym nawet no, około, około osiemdziesiąt procent.
A dalej?
Da, dalej katolicy, no i my, myślę dalej no, różne konfesje protestanckie byłyby.
A deklarują się też jako neopoganie? Czy...
No, takich statystyk ja, ja nie posiadam niestety. Bo no, je, jeżeli deklarują się pod, podczas tych spisów ludności, to jest no, to liczba na, na tyle mała, że po prostu no, do takich e, statystyk no, nie, nie, nie trafią.
No to ale to społeczeństwo się boi jakichś szykan władzy, czy, czy, czy nie chce się ujawniać, czy...
E, różnie to jest. E, ponieważ no, stosunek e, państwa do ruchów neopogańskich jest bardzo niejednoznaczny, więc no, e, można mieć z tego powodu kłopoty, jeżeli tak no, działać tam nie, nie, nieostrożnie. Lub na przykład, e, jeżeli e, zdarzy się coś e, kształtu, no, e, kogoś na przykład e, zamordują na słuchacze tego metalu pogańskiego, no, czyli na przykład просто no, ludzie, którzy lubią muzykę ciężką, czyli na przykład e, e, podpalą cerkiew prawosławną. Kilka takich no, sytuacji miało miejsce w ciągu ostatnich piętnastu lat. To po prostu e, agresja e, i represje ze strony państwa mogą po prostu no, absolutnie niespodziewanie w każdym kierunku pójść, ponieważ no, dla państwa no, wszyscy no, nie chrześcijanie, no, na przykład sataniści, pogani i tak dalej, i tak dalej, to po prostu rzucają do jednego worka i tam po prostu już no, nie patrzą, kto jest kto.
Rozumiem. A wymiar sprawiedliwości jest niezawisły, czy jest jakoś tam kontrolowany?
No, ja, jak, jak w każdym państwie autorytarnym, no, wszystko jest nie, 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 niby, nie, niby niezawisłe, ale tak.
Rozumiem. W cudzysłowie.
W Konstytucji jest pewno niezawisły.
No rzeczywiście. A jak dochodzi do sprawy, to no, tru, trudno o to niezawisłość.
No i wszystko wiemy.
Ja bym chciał zadać pytanie, jak w środowisku białoruskich rodzimowierców witane są postacie bóstw? Czy to są to bardziej siły przyrody, te, które widzimy, czy, czy wierzy się w, postacie istniejące, że tak powiem, ubóstwione?
No ta, ta, takiej e, e, jednolitej doktryny nie istnieje, więc to jest bardzo indywidualne podejście. Więc po prostu ja, u, u nas e, e, roz, rozpowszechnione są absolutnie różne podejścia. Więc no jak, jak myślę, jak, jak i tutaj, jak w Polsce, jak w Rosji, jak na Ukrainie, jak w każdym innym kraju.
Chciałbym nawiązać trochę do tego pytania, bo to jest to tutaj głębsza historia się z nim wiąże. Mianowicie właśnie hmm, też do poprzedniego, do, do wspomnianej myśli o wrzucaniu do jednego worka wszystkich poza, poza prawosławiem i powiedzmy katolicyzmem na Białorusi, łącznie rodzimowierców z satanistami. Ale czy sami sobie właśnie rodzimowiercy tutaj nie, pychali, nie napychali biedy tym, że nie potrafią się sami dokładnie zdefiniować i to na płaszczyźnie teologicznej? Dokładnie ukazując, co jest co, odróżniając, kładąc w równie, tworząc jakby swoją własną tożsamość, a nie takie tam trochę zlepek kultury, trochę zlepek jakiejś myśli przyrodniczej, teologicznej, no takie coś.
No,
Ale tu jest bieda chyba wielka. Czy
no jest, jest taki problem, ale no, знаешь,